Witam bardzo serdecznie. Fantastyczne Porsche. Model zdalnie sterowany. Genialny, idealny dla każdego faceta i chłopaka. Zobaczmy, jak się nim steruje. Mamy samochód i moduł do sterowania. Włączamy go i zaraz nam się tutaj sparuje auto. Możemy włączyć światła przednie, światła tylne się również zapalają, a dodatkowo świecą przy hamowaniu. Jest to idealne odwzorowanie rzeczywistości. Sterujemy autem naprawdę bardzo delikatnie. Możemy nim bardzo wolno jeździć oraz bardzo szybko. Jest naprawdę w pełni sterowalne. Jazda z prędkościami różnymi, od wolnej do szybkiej. Hamowanie również. No to otwórzmy nasz pakunek. W olbrzymim pudełku za olbrzymią kwotę, prawie trzysta złotych, mamy samochód, który musimy zmontować. Zmontować oraz oczywiście zasilić w baterię. Jest tutaj bohater i elementy wyposażenia samochodu, fotele, koła i jednostka do sterowania. Przód, tył, prawo, lewo, kontrola prędkości od jednego do pięciu oraz włączanie i wyłączanie świateł. No to z instrukcją. Fotele i dach. To idzie na początek. Wcześniej oczywiście, jeżeli mieliśmy naklejki nienalepione, no to nalepiamy tam, gdzie powinny być, na swoim miejscu. Zmontowane już mamy, zmontowaną mamy karoserię. Drzwi niestety się nie otwierają. Zacznijmy zatem od układu napędowego. Przód i tył. Będziemy montować przód. Odkręcamy śrubkę i wyjmujemy zaślepkę, w której będzie umieszczony kabel z tyłu na przód do skręcających kół. Wrzucamy alufelgi i zakładamy koła na jednostkę, która skręca kołami prawo, lewo. Bardzo prosto, na lekki wcisk. Teraz umiejętnie umieszczamy cały przód w modelu, dociskając lekko, aby wszystko ładnie się spasowało. Wszystko gra, wszystko działa. No to teraz napęd na tył i kabel łączący tylną jednostkę z kołami z przodu. Tylna jednostka również ma miejsce na baterię, ale o tym za chwilę. Gdy już mamy koła na miejscu, umieszczamy moduł z tyłu samochodu. Również dokładnie go dociskając Największym wyzwaniem jest ułożenie prościutko kabla, aby nigdzie się nie zaginał, nigdzie się nic nie ścisnęło, nie przerwało, nie rozerwało. Zaślepka i gotowe. No i oczywiście jeszcze mała śrubka na dokręcenie, aby to wszystko się trzymało. No dobra, to już mamy. Teraz moduł z bateriami. Potrzebujemy czterech baterii. Odkręcamy śrubkę mocującą, zabezpieczającą nasz moduł i on jest wyciągany. Nie tylko dwie baterie, ale cztery. Potrzebujemy czterech baterii. Potrzebujemy A A A, czyli trzy razy A, cztery bateryjki. Umieszczamy je dokładnie na swoich miejscach, sprawdzając, czy plus i minus są prawidłowo ułożone. No i ten kartridż z bateriami wrzucamy do naszego Porszaka. Pamiętajmy, aby dokręcić dobrze śrubkę mocującą. No to teraz jednostka sterująca. Tutaj delikatnie pamiętajmy, aby otwierać klapkę zasłaniającą śrubkę. W ten sposób. Góra, dół, w prawo się odchyla. Wyjmujemy i tutaj mamy do umieszczenia trzy baterie. W sumie do modelu potrzebujemy siedem baterii A A A, czyli trzy razy A. Ok, zamykamy i przykręcamy śrubkę. Po włączeniu moduł szuka naszego samochodu. Jak damy on na samochodzie, no to się odnajdą. Jeżeli włączymy on na samochodzie, a nie włączymy jednostki sterującej, samochód będzie miał tylne światła mrugające. No dobra, zmieniamy prędkość. To jest pierwszy poziom, drugi, trzeci, czwarty, piąty, a tutaj włączamy i wyłączamy światła przednie i tylne. Hamulec automatycznie się zapala w każdej sytuacji, pomimo niewłączonych świateł przednich. I możemy sterować, jak widać, bardzo precyzyjnie. Jest to super precyzyjny model. Jeszcze takiego nie spotkałem. Genialny. O, jak hamujemy, to się zapala światło. Stopu. Po prostu bajka. Można im naprawdę bardzo precyzyjnie sterować, fajnie się bawić, ustawiać sceny, parkować, wyjeżdżać. No, brakuje haka holowniczego i przyczepy. No cóż, jest to auto elektryczne. No i działa w sumie na siedem baterii trzy A. Naprawdę polecam jako prezent dla każdego chłopaka, dla każdego faceta. Genialna zabawka.